Pan Sebastian Zachara, dietetyk kliniczny z nami. Dzień dobry, panie Sebastianie.
Dzień
Dzień dobry.
I z książką nawet, o książce zaraz powiemy.
dobry, witam serdecznie. Swoją książeczkę.
Tak, ze swoją książką, ale na początek zapytamy, czy głodówka albo post, czy mogą być zdrowe?
Znaczy ja jestem ogólnie propagatorem zdrowego stylu życia i głodówka, jak wiedza moja pokazuje, jest jednym z aspektów, który należy wprowadzić i historycznie wracając do rozwoju cywilizacji człowieka, tak, i ewolucji zawsze były okresy głodu i postu tak zwane.
Do ojców pustyni gdzieś tam.
Jak długo powinien trwać ten okres głodu i postu?
A czy wszystko zależy od tego, jaki styl życia prowadzimy. Więc ja na początku nigdy nie zalecam, żeby od razu się głodzić i głodować, tylko właśnie od tak zwanych okien żywieniowych, czyli postów przerywanych, tak zwanego intermittent fasting.
Zacząć od głodu.
O, właśnie, to o co chciałam Pana zapytać, tak.
Chcieliśmy o tym, tak, porozmawiać.
Czy to jest, dlaczego, jakie benefity płyną właśnie z tego postu przerywanego? Bo on polega na tym, że przez 16 godzin nie jemy, a przez 8 godzin możemy jeść to, co chcemy. I najczęściej to jest od godziny 20 do godziny 12 trwa ten post i wtedy nie dotykamy jedzenia, tylko zdaje się pijemy wodę, jak najwięcej płynów. A przez 8 godzin spożywamy różne produkty. I czy rzeczywiście możemy jeść, co chcemy, czy jednak powinniśmy zachować zdrowy rozsądek?
Raczej powinniśmy zawsze w każdej dziedzinie życia zachowywać zdrowy rozsądek. To, co Pani fajnie wspomniała, to jest tak zwane okno żywieniowe. Ono może być różnie regulowane. Nie zawsze to musi być 16 godzin, można je wydłużać, można skracać, bo już taki intermittent fasting zalicza się od 12 godzin, nawet się robi do 20 godzin i w tym oknie żywieniowym 4, 6 bądź 8 godzin się je. W tym okresie zależy, na jakim jesteśmy rodzaju odżywiania, no to jemy pokarmy najlepiej na pewno nieprzetworzone, zdrowe i w tym oknie żywieniowym się odżywiamy tak, żeby się najadać, tak? Nie chodzi o to, żeby głodzić, a ten okres niejedzenia ma służyć do tego, że układ pokarmowy jest w tym czasie odciążony, nie podjadamy non-stop, tak? Nie ma tej skłonności wtedy przejadania się, bo wiadomo, że jak jemy załóżmy od 6 rano do 23, 4, no to człowiek zje zdecydowanie więcej pokarmów niż mu jest potrzebne.
Chyba Sebastian już
Ten organizm nie ma kiedy tego przetworzyć, tak.
Tak.
zdementował to, co ja zerknęłam i przeczytałam w internecie, bo słysząc o tym przerywanym poście, chciałam sobie przypomnieć, na czym to dokładnie polegało i tam znalazłam informację, że przez te 8 godzin jemy bez ograniczeń. A Pan już tutaj zdementował to, że jednak te ograniczenia są.
Czyli to nie jest prawda? Nie jest.
Może nie możemy pójść i zjeść fast foodów.
To nie jest tak, że jemy co chcemy przez te 8 godzin.
Tak.
Znaczy ja, jak wspomniałem wcześniej, żeby jeść zdrowo, nieprzetworzone jedzenie szczególnie, co w dzisiejszych czasach jest bardzo modne, tak, typu fast foodowe czy jakieś takie z dostaw do domu, które nie zawsze jest zdrowe, Ale nie chodzi o to, żeby przez te 8 godzin próbować się najeść tak, na zapas, tak?
Po kokardkę.
To nie chodzi o najadanie się na zapas, ale żeby jeść odpowiednią kalorykę, nie przekraczać tego i na pewno nie będzie to służyło, jeżeli w tym oknie 8-godzinnym zaczniemy jeść maksymalnie ile tam wejdzie i upychać, a potem...
Czyli to okienko, tak, to okienko, kiedy jemy, 8-godzinne przyjmijmy, że ono jest, to w tym czasie co możemy zjeść albo ile możemy zjeść, to jedno pytanie, a drugie jest takie, czy to okienko możemy sobie przesunąć w dobie, czyli to nie musi być tam, nie wiem, od godziny, o jakiej powiedziałaś?
20, 12.
20, 12 na przykład.
Czyli są różne godziny. Tutaj wracając, ja ucząc się bardzo odnośnie chronobiologii, będę wydawał też książkę, prawdopodobnie pierwszą w
Wersji.
polskojęzycznym wydaniu odnośnie chronobiologii i rytmu okołodobowego, więc nie do końca zgadzam się z tym, szukając informacji i wiedzy, że skipowanie tak zwane śniadań jest do końca zdrowe. U niektórych osób nie dzieje się nic, ale u wielu osób rozstraja się tak bardzo łopatologicznie troszkę mówiąc gospodarka hormonalna. Czyli z wiedzy, którą ja teraz posiadam aktualnie i jest bardzo dużo publikacji i badań, że jednak lepiej jeść 4 godziny od wstania, czyli w tym okresie między obudzeniem się do 4 godziny powinniśmy zjadać pierwszy posiłek, a lepiej skipować, czyli opuszczać te kolacje i godziny wieczorne. Czyli wcale nie do końca to jest tak dobrze, że nie jemy tych śniadań, czy przekładamy posiłki na później, bo jest coś takiego też jak OMAD, czyli one meal a day. I wiele osób wtedy nie je z rana, nie je po południu i na przykład wraca z pracy i o 17, 18 czy 19 zjada jeden wielki posiłek. I nie do końca to wcale tak służy, że nie jest to do końca jednak dobre.
Logika nam podpowiada, że to nie jest dobry pomysł.
Było to bardzo modne, jest dalej modne w wielu, wielu wytycznych takich dietetycznych, chociaż mówię, zagłębiając się w naukę i stany zdrowia ludzi w długofalowym okresie, nie jest do końca to wcale.
Ten jeden posiłek na dzień to na pewno przyszło to ze Stanów Zjednoczonych, jestem tego pewna.
Możliwe.
Tak, no sama nazwa OMAD, <laughs> One Meal a Day.
Tak, ale no jak to ma funkcjonować? Jak żołądek jest na pewno skurczony po całym dniu niejedzenia i nagle siadamy i mamy się najeść za cały dzień tak naprawdę. No.
No i
Trudno sobie to wyobrazić.
jest to na pewno w jakiś sposób do nauczenia się, tak, bo kwestia to jest przestawienia się, przestawienia organizmu na pewne formy odżywiania, tak? Tak samo jak są osoby na dietach wysokowęglowodanowych i są na dietach ketogenicznych i osoba, która jest na diecie wysokowęglowodanowej z dnia na dzień zostałaby przestawiona na dietę ketogeniczną, będzie się źle czuła i w drugą stronę tak samo. I to tak samo to wygląda przy odżywianiu i jeden raz dziennie, dwa razy dziennie, pięć razy dziennie.
Natalia powiedziała o tym, że kiedy mamy już to okienko, podczas którego nie powinniśmy jeść, to że można na przykład pić wodę. Coś jeszcze można?
Znaczy można pić jak najbardziej kawy, herbaty, zioła, napoje jak najbardziej, wręcz wskazane są, żeby...
Czyli napoje? Okej, tak?
Pewnie nie słodkie napoje.
No nie, no.
No pewnie nie słodkie. O książeczkę jeszcze zapytamy, panie Sebastianie, co w niej jest. Pokażemy ją może do tej kamery tutaj.
Znaczy wydałem jakieś 2 miesiące temu Vademecum, czyli taka krótka wersja, że można zdrowo żyć.
Tę okładkę.
Przedstawiam tam, w jaki sposób, co można wprowadzić i zmienić, jak styl życia, żeby to życie nasze cieszyło się zdrowiem i żebyśmy korzystali z niego w pełnej sprawności jak najdłużej się da, bo
Człowiek na okładce sugeruje też jakiś ruch, że przydaje się ruch.
też. To nie jest tylko, to jest poruszenie, bo ja działam na aspektach, mimo że jestem dietetykiem, pracuję na wielu polach poprzez aktywność fizyczną, metody oddechowe, medytację, suplementację, nawodnienie, odżywianie, więc tych aspektów jest bardzo dużo, żeby człowiek mógł żyć długo, szczęśliwie i sprawnie, no jednak musi poruszyć wiele swoich <laughs> możliwości i ten styl życia musi być zdrowy.
Gdybyśmy mieli pana Sebastiana cały czas blisko, to byśmy się nie martwili tym, że jest dzień walki z otyłością na przykład, bo ten problem by nie istniał.
Zdecydowanie. Bardzo dziękujemy Panu za rozmowę i rzeczywiście każdy ekspert, który przychodzi do nas, mówi o tym, że to są naczynia połączone. Dieta, sport, dbanie o i pielęgnacja, i właśnie nawodnienie, więc
Większość dorzuca jeszcze oglądanie Republiki, to też świetnie działa, naprawdę.